Zwierzyńca tutaj bywa kwiat, tu Kobyliński as przychodzi sam. Z nieba zdejmuje gitarę swą, pięknej Alfredy dobywa ton. Ze spóźnioną, i to spóźnioną, za 2 tygodnie będzie pół roku. Pół roku spóźnioną informacją ku wam śpieszę. Bardzo, no, smutną, ale czas płynie, nic nie trwa wiecznie. No, życie ludzkie, jak i cały świat. Niedawno dowiedziałem się, bo nawet jeżeli o tym w telewizji mówili, to ja nie oglądam telewizji. Tak jakoś przy okazji w rozmowie, że zmarł bardzo zasłużony człowiek dla Krakowa, dla folkloru podmiejskiego, dla Zwierzyńca. O, jeszcze z tych twardych przedwojennych roczników. Urodzony 6 stycznia 1936 roku na Grzegórzkach. O czym już wspominałem, bo poświęciłem mu cały, cały materiał. Jemu i poniekąd miejsc z nim związanych w Krakowie. No cóż, nic nie trwa wiecznie, ale świat już nie będzie taki, jak był. Coraz bardziej na nim tak pusto, obco, coraz mniej znajomych twarzy, nie tylko tych bliskich, ale także tych znanych czy to z telewizji, czy z plakatów, z afiszy, bądź też z okładek płyt muzycznych. No i zmarł, już mówię kto, 14 maja tego roku, 2025, Aleksander, albo mogłem zacząć inaczej. O, król! Zmarł król Aleksander. Król! Czyj król? Kogo król? Andrusów król. Zmarł Aleksander Łodzia Makino-Kobyliński. Wykonawca, śpiewak, promotor, jak już wspominałem, podmiejskiego folkloru Zwierzyńca. Kolorowy, barwny Andrus.
Ostatnie lata swojego życia spędził w domu przy Helclów, a wcześniej zamieszkiwał tu nieopodal w takiej kamienicy. Ja nie wiem, czy ta kamienica to jest pod adresem Plac na Stawach. Pochowany został, w ogóle ceremonia pogrzebowa, pogrzeb odbył się w kościele mariackim, tak?
Chyba tak. Tak wyczytałam.
No mówiłaś coś. Oprócz tych wszystkich funkcji, jakie pełnił, to oczywiście jest nie wszystko.
Pełnił.
Słucham?
Pełnił.
A co powiedziałem?
Pewnił.
A, przejęzyczyłem się. Pełnił. Był również odznaczony, na przykład, jak tutaj podaję, wikipasy.pl. Odznaczeń Order Krakowi Resistuta, odznaki 75, 80, 100 i 100, aha, 75-lecia, 80-lecia, 100-lecia i 110-lecia Krakowi, 75-lecia Rady Seniorów. No, cały jego życiorys to można znaleźć w tej książce napisanej przez Katarzynę Siwiec, gdzie też materiał znajdziecie jakiś archiwalny u nas na kanale o tym. A oprócz tego jest sporo informacji i informacji w sieci, także polecam, zachęcam. To naprawdę wyjątkowy, zasłużony. O, to można powiedzieć, że Stasiek Wielanek to jest taki warszawski Makino. W ten sposób można to ująć. Mam jeszcze tutaj, dziękuję po raz wtóry Jarkowi Sokołowi za płytę z autografem. Stasiowi Śmiechowi Olek Makino. Także to też już pojawiło się na kanale. To jest naprawdę bardzo, bardzo piękna pamiątka po tym śpiewaku, muzyku. O proszę. 20 października, co ja mówię, listopad, nie, września, Boże kochany. 20 września, który to był rok, bo to jest dwójka czy zero?
To chyba 2-2.
To chyba prędzej był 2022, tak. Także dziękuję. To jest jedna z cenniejszych rzeczy, jakie mam. Bo tak jak już wspominałem w tym archiwalnym materiale, to wszystko jakby przenosi mnie w czasie do zupełnie innych realiów, gdzie wszystko wydawało się takie bardziej prostsze, piękniejsze. No nie wiem, jakby to rzec.
No ale właśnie chciałem nagrać krótki, krótki materiał. Do jego dłuższej biografii zapraszam do pogrzebania w archiwach naszego kanału, który zostanie przeorganizowany. Zostaną założone nowe kanały. Chcielibyśmy go reaktywować i jakoś tutaj no, z tym algorytmem zacząć współpracować. Brakuje nam 70 subskrybentów do 1000. Mamy dokładnie, jak to nagrywamy w tej chwili, jest 930 subskrybentów. Trzeba będzie przenieść, już jest założony nowy kanał Śmiechowe Granie, gdzie tam są gameplaye z konsoli. Jeżeli będziemy jeszcze czytać bajki, to też na nowym kanale, bajki z Krakowiakiem. Gry fabularne, jeżeli będą dalej prowadzone, to
Chyba w śmiechowym graniu, nie? Bo to się podgry...
niby tak, ale z drugiej strony za bardzo mi się tu to kłóci, bo ten gameplaye są, prawdę powiedziawszy, nudne.
Ja wiem, no, też o tym myślałam.
Jak ktoś lubi się nudzić, to zapraszam na śmiechowe granie.
Jaka reklama! Jak ktoś lubi się nudzić, to zapraszamy do nas.
<laughs> Nie.
<laughs> Ponudzimy się razem. Zanudzimy was <laughs> przed snem.
Zapraszamy na krakowski uśmiech, jak się nie lubicie nudzić, a jak się lubicie, to na śmiechowe granie. O, tam zapraszam. Także to byłoby na tyle króciutko i postaramy się to jakoś reaktywować. Z naszych planów znowu jak zwykle niewiele wyszło, bo przecież Starostwo Powiatowe w Pułtusku, Urząd Pracy, w ogóle ci wszyscy urzędnicy, politycy, to oni ładnie tylko mówić potrafią i wielkimi literami pisać dotacje dla niepełnosprawnych, ja łapię się w tę kategorię, dla bezrobotnych, przyjdź, dostaniesz, ach! A później, kiedy się człowiek w to zagłębia, kto to w ogóle wymyśla? To, żeby z PFRON-u dostać w Pułtusku 70 tysięcy złotych dotacji na założenie własnej działalności gospodarczej, to trzeba przyprowadzić dwie osoby, których nie przychód, a dochód, czyli netto już,
Łączny chyba, nie?
łączny wynosi 25 tysięcy złotych. No można nawet 10 osób przyprowadzić, ale chodzi o to, żeby poświadczyły do tej dotacji osoby, które już po odliczeniu jakichś tam rat kredytowych zostaje im 25 tysięcy złotych w ręku. To jest horrendalne. I tutaj to jest z PFRON-u, a z Urzędu Pracy było, ile tam było? 35 tysięcy i trzeba było przyprowadzić również co najmniej dwie osoby.
Tak, dwie osoby trzeba było.
W sumie nie mówili, czy można więcej, czy mniej.
No mniej nie.
A ja nie no mniej to nie. Czyli albo dwie lub więcej, które zarabiają po 3,5, tam było, zdaje się, 3,5, pół tysiąca. To też jest dla mnie jakaś abstrakcja. Kiedy w Krakowie można było dostać z Urzędu Pracy 50 tysięcy złotych i wystarczyła jedna osoba, która poświadczyła. A tam był pan czy pani? Kto tam pomagał, nie wiesz? Urzędnik. Urzędnik jeszcze pomagał wypełnić wnioski. Urzędnik pomagał opracować biznesplan. A tutaj to one sobie tylko siedzą. Przepraszam, ja nie będę nic dalej więcej mówił, bo po co ja mam się denerwować? Aha, ale to tylko tak na koniec. Tutaj gdzieś w gazecie, a wkleję ten artykuł. Od 2026 roku Starostwo Powiatowe w Pułtusku pracuje nie 5, a 4 dni w tygodniu. Brawo! Koniec. Sza.
Przestań, miałeś się nie denerwować.
Miałem się nie denerwować. Nie nakręcaj się, nie ma co.
No widzisz. Nie no, ty się tak nakręcasz.
No. Ja się tak nakręcam.
Jak pozytywka.
Jak pozytywka.
Tylko jak negatywka.
Wszystko się kręci. Negatywka TV. To jest ten, on kiedyś zamieszczał u nas na grupie, jest taki kanał Negatywka TV. Wszystko się kręci. Pobudka marsz do robów. Marsz do robót. Pamiętasz? Nie kojarzysz? Gdy zbudzi cię dźwięk potłuczonego szkła, gdy przejdą fosy i dorwą się do bram. Dobrze, to byłoby na tyle. Spróbujemy wskrzesić zmarłych ten nasz kanał. A co mieliśmy robić, gdyśmy dostali te dotacje? Założylibyśmy sklep zoologiczny Chowaniec, ale nie będzie sklepu zoologicznego Chowaniec.
Może kiedyś.
Nie, ja już, znaczy myślę, że nie, bo ten...
Nie.
Jak wszystko nam pójdzie, to przecież my od lat chcemy iść w rolniczy handel detaliczny, w sprzedaż bezpośrednią i tego typu działalność. Dobrze, także serdecznie zapraszamy na pozostałe nasze kanały, na pozostałe nasze media społecznościowe, na Facebooka, na TikToka też. TikTok też zostanie przeorganizowany, bo wśród dziczy nie można być tak bardzo naturalnym, bo cię dziczy zdziczała, zdziczeje i ciebie. Tam są.
Witamy wszystkich.
Witamy wszystkich. Właśnie kończymy nagrywanie, ale zostańcie z nami, bo ja tutaj jestem jeszcze na TikToku na żywo. Zostańcie z nami, bo będziemy zaraz coś jeszcze nagrywali. Także reasumując, polecamy nasze pozostałe media społecznościowe. Fanpage na Facebooku Krakowskim Targiem, czyli Szwarc, Mydło i Powidło, Plac Zero Waste, gdzie możecie nabyć różne różności, jak sama nazwa wskazuje, w większości przypadków po bardzo przystępnych cenach, ale nie wszystko, niektóre, no nie wszystko. Już nie będę się nad tym rozwodził. Polecamy kanał historyczny Lolo Poza Szlakiem. To jest bardzo, bardzo Pozytywny, ciekawy, interesujący, edukacyjny, bardzo dobry kanał. Lolo poza szlakiem, Uśmiech Art, rękodzieło Katarzyny, chociaż teraz tylko chyba na zamówienie coś nie bardzo, bardziej to, co tam zostało w magazynie.
Znaczy to zamówienie też mogłoby być, no ale to...
Z terminem realizacji różnie. Także to już wszystko. Dziękuję uprzejmie, kłaniam się nisko i do zobaczenia, mam nadzieję, w miarę już regularnie. Bo serce ułana, gdy je położyć na dłoni, na pierwszym miejscu panna, przed panną tylko koń.
Przypomniał sobie. <laughs>
Przypomniałem sobie.
Spożywanie substancji przedstawionych w tym filmie live może być szkodliwe dla twojego zdrowia.
A, że nie wypiję tego. A, idzę, idzę, bajoku. TikToki, kruca fuks. Niech to dunder świśnie.